Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam na kolejne czytanie. E, chciałam jeszcze tylko powiedzieć, dużo komentarzy ostatnio się pojawia o tym, że e, nie słychać dobrze e, nagrań. E, kochani, wydaje mi się, że to jest raczej u Was. E, zobaczcie, co, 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 co z Waszymi telefonami, czy, czy laptopami, czy czymkolwiek, czy, czy może coś na YouTubie jest nie tak, bo u mnie jest wszystko ok, u większości również, także to ode mnie, kochani, nie zależy. Także te uszczypliwe komentarze to czasami, <laughs> kochani, sobie myślę, można by było sobie, kochani, naprawdę podarować. No dobra, także jeżeli coś Wam tam nie gra, no niedawno yy, u mnie też na kanale już yy, czytania pojawiają się z dubbingiem, kochani. <clears throat> Także jak ktoś by chciał oglądać moje czytania w języku na przykład angielskim, yy, to yy, bodajże w prawym górnym rogu, tam gdzie jest zębatka w ustawieniach, można sobie przełączyć na inny język, na dubbing. Także no kochani, yy, zapraszam do tego. Dobra. Dobra. Okej. Zobaczmy, co dzisiaj słychać. Co ma Tarot Wam dzisiaj, kochani, do przekazania? Jaka opowieść tutaj na dzisiaj do Was przychodzi? Dobra, zobaczmy. Dobra. Patrzymy. Dobra, pięć kart. Zobaczmy, co na spodzie talii, jaka energia główna do tego czytania, o co chodzi. O, kochani, dzisiaj piątka kielichów i e, król buław. Oj, kochani, wydaje mi się, że <laughs> może tutaj o jakąś osobę, o jakiegoś króla buław e, chodzić. E, baran, lew, strzelec, chociaż oczywiście nie musi. I w związku z tym, no jest tutaj karta mówiąca o e, rozczarowaniu, o jakimś smutku, o tęsknocie. W tej talii ta karta jest, e, przedstawia tutaj osobę, która jest w żałobie i coś tutaj opłakuje. Kobieta, która jest ubrana na czarno i no po prostu tą swoją żałobę gdzieś tutaj przechodzi. I no zaraz zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, jak to czytanie się tutaj dalej rozwinie. Piątki kielichów chyba dawno nie było w czytaniach jako karty głównej. Pod tym Król buław. No może to być karta jakiegokolwiek tutaj męskiej energii, mężczyzny, czy szefa, czy, czy męża, partnera. Także no, może tutaj przyjść do Was jakieś rozczarowanie po prostu kimś. Zobaczmy, kochani, wtedy, co dalej.
No może być też tak, że ta, ta osoba za Wami tęskni, jak najbardziej. Tak też może być. No dobra. Mhm. Arcykapłan. No takie... Może chodzić właśnie o męża, o byłego męża, jak najbardziej. Um, mo- mogła to być też jakaś lekcja dla Was, ta znajomość, czy ta y, relacja, jak najbardziej. Y, coś tutaj tak jakby <laughs> dostaliście jakąś może szkołę życia, wiecie? Też tak może być. No zaraz będę kład- y, patrzyła, co tutaj dalej jest w tych kartach, no ale jak na razie ten smutek tutaj gdzieś się przebija, tęsknota, karta barana też, może jakiś człowiek, gdzie żywiliście tutaj jakieś nadzieje, że coś tutaj będzie głębszego, na jakimś głębszym poziomie ta znajomość. Mhm. Szóstka buław. No, może być tak, że szóstka buław, kochani, jest kartą zwycięstwa i to jest dobra karta, pozytywna karta. Tutaj coś osiągamy, tutaj y, mamy uznanie w oczach innych i może to tutaj właśnie o to chodzi, y, że gdzieś była w Was jakaś właśnie nadzieja na coś tutaj, no bardziej takiego, wiecie, dla Was. I może być tak, że no coś tutaj nie gra, coś tutaj jest nie tak, tutaj jest jakieś rozczarowanie, mo- może właśnie tą osobą i mimo że mam wrażenie, jest tak, że no, podobacie się tutaj tej osobie i um, no, widzi Was ta osoba jako kogoś, no po prostu, kto jest godny mojego gdzieś, wiecie, zainteresowania. Um, powiem Wam, że może tutaj chodzić o to, że um, dobra, wiecie co, ja sobie te karty odsłonię, bo ten obraz tutaj jak na razie nie jest dla mnie czytelny. Nie chcę Wam opowiadać pięciu wersji tutaj możliwości, bo jak, jak na razie widzę tych możliwości tutaj sporo, także yy, będzie lepiej, jak odsłonię po prostu karty i będę je dopowiadać. Okej. Okej. No, kochani, wydaje mi się, yy, że chodzi trochę o takie jakieś niespełnione tutaj nadzieje, albo o to, że no jest tutaj, ja dałam siebie, Żywiłam tutaj dużo nadziei w, w coś, w znajomość, w relacje. Dawałam siebie, dawałam swoje tutaj um, uczucia. Ta osoba, może właśnie ten król buław, czy, czy, czy ten arcykapłan, wydaje mi się, że um, no, przyczynili się do tego, że gdzieś tutaj w tobie ta żałoba teraz jest, te, te rozczarowanie, bo no, ta karta pokazuje tutaj e, żał- osobę w żałobie, ale wydaje mi się, że chodzi tutaj o jakąś waszą tęsknotę, o jakiś e, wasz e, smutek. Może chodzić tutaj, kochani, o to, że liczyliście, że um, ta osoba tutaj gdzieś do, no, czuliście, że to może być to, że to jest jakaś wartościowa osoba, że ta osoba, która no, no podoba mi się, która, z którą chciałabyś, chciałabym coś nawet więcej, może nawet e, stałej relacji, e, małżeństwa. I tutaj wydaje mi się, że trochę przyszło jakieś e, rozczarowanie tą osobą lub, lub, kochani, tą sytuacją. I no trochę może być tak, że <laughs> dla niektórych, może powiem to dla jednej osoby, że ta osoba gdzieś tutaj była po prostu skąpa, też tak mogło być i trochę Was <laughs> gdzieś tutaj to no, przyczyniło się do tego, że stwierdziliście, że jednak o, myślałam, że to trochę inaczej będzie, czy myślałem, a tu jest inaczej. Może chodzić o to też, że ta osoba nie jest tutaj, nie ma takiej dużej otwartości, że jest tą osobą taką dosyć, która um, mo- może też jest introwertyczna, kochani, i gdzieś tam e, trzyma się przy swoim. Może być też tak, że ta osoba um, e, no, nie potraficie jej przegadać, że jest bardzo też uparta, że jest osobą, która um, no, trzyma się swojego zdania i nie chce tak jakby um, albo iść na kompromisy, albo nie chce po prostu, tak jakby, wiecie, poznajecie kogoś i uważacie, no wow, fajna osoba, ale gdzieś zaczynacie dostrzegać, że to coś tutaj nie gra. No, miałam duże nadzieje stąd, dawałam tutaj uczucia w, w to wszystko i chciałam, żeby tu może jakoś było dobrze, ale koniec końców wyszło no nie do końca tak, jak być powinno. Wydaje mi się, że ta osoba była tutaj za Wami, ale gdzieś jej cechy charakteru, no gdzieś tam Was, mam wrażenie, trochę rozczarowały. Tak, tak może być. No, ta, ta karta bardzo mocno pokazuje właśnie taką kartę takiego skąpstwa, takiego dążenia za wszelką cenę do tego, żeby tutaj e, te monety trzymać się tego. Także no tak, tak bynajmniej w tej talii ta karta o tym tutaj mówi. No, czwórka pentakli zatrzymuje też energię, ona stopuje coś, ona trzyma się czegoś bardzo mocno, tak jak tutaj ta osoba pazurami chce się trzymać tego, co, co już osiągnęła, tego, co już ma, tak jakby mało elastyczności jest w tej karcie, mało takiego chęci dostosowania się do czegoś. No jeżeli wchodzimy w jakieś relacje, zawsze musimy się trochę na tą, <laughs> na tą drugą osobę patrzeć i też trzeba tej elastyczności. To jest po prostu potrzebne, bo będąc tylko dla siebie i tylko patrząc na, na, na siebie, no nic tutaj raczej z tego nie będzie. Tutaj było dużo właśnie wiary w to i mam wrażenie, że, że widzieliście to jako jakiś um, potencjał, jako tą osobę, że um, no, chciałabym się tutaj może w, w tą relację, czy w tą znajomość, czy, czy jeżeli chodzi o pracę, to w to coś po prostu, w tą sytuację tutaj um, pójść w, w to dalej i, i daję tutaj dużo, widzę w tym dużo nadziei na coś i że wchodzę w to też emocjonalnie. I tutaj te emocji e, było spore, sporo, tylko ja widzę trochę takiego szarpania się tutaj z czymś i coś, co Was rozczarowuje. Sobie tutaj zaraz dobiorę karty, żeby było bardziej wiadomo, o co dokładnie tutaj chodzi. Dlaczego arcykapłan? Dlaczego arcykapłan? Okej, bo arcykapłanka. <laughs> Okej. No tak jak mówię, jakieś um, e, widzenie właśnie tego tutaj, czy tej znajomości jako czegoś. No, arcykapłan i arcykapłanka to jest e, ogromny atrybut taki e, małżeństwa, takiego naprawdę opartego na zasadach, na wierze, na tym, że jesteśmy też sobie dla siebie przeznaczeni. To jest też para doskonała, wiecie. Oni są razem, oni pasują do siebie i to jest tak, też takie duchowe e, połączenie i gdzieś tutaj, no może czułaś, że coś takiego tutaj ma być, takie połączenie, taka mm, znajomość też na wyższym poziomie. A tutaj może, wiecie, ktoś się bardzo ziemsko pokazuje, e, bardzo taki, no, siedzący gdzieś tam, mocno stąpający e, no, na, na ziemi, ale trzymający się też materii mocno i gdzieś może to tutaj Wam, no nie do końca tak też e, gdzieś tam pasowało. Jakieś tutaj w związku z tym jest myślenie, że uchu, e, no coś tutaj nie gra. Ja tutaj bardziej patrzę na, na stronę duchową, na to, jak do siebie pasujemy, na to, jak może być dobrze, jaka ta relacja może być na jakimś wyższym poziomie, dająca mi takie e, duchowe gdzieś tam, wiecie, spełnienie.
Gdzieś tutaj, no, pokazuje się to już troszkę inaczej. Dobra, dlaczego szóstka buław? Dlaczego szóstka buław? Okej, bo dziesiątka pentakli. No tak jak mówię, było taki chęć dojścia do jakiegoś spełnienia i też się pokazują tutaj, kochani, znowu karta pieniędzy, materii i ktoś tutaj jakby, no ta karta szczególnie, ta karta szóstki buław, no jest kartą zwycięstwa, jakiegoś triumfu, uznania w oczach innych, ale ona też mi bardzo często pokazuje ego, takie naprawdę, że chcemy być oklaskiwani, chcemy stać na jakimś piedestale, albo też kogoś stawiamy gdzieś na, na, na ten piedestal. I piedestał. I no tutaj się pokazuje, że no znowu jakieś finanse, znowu jakieś może materialne rzeczy, może gdzieś właśnie dążenie do, do, do jakiegoś materialnego sukcesu, materialnego spełnienia. I może właśnie widzicie, zauważyliście, że bardziej stawialiście tutaj na te może, wiecie, duchowe przyciąganie. Widzieliście, że intuicja Wam tu podpowiada, że, że będzie to tutaj fajna może relacja, dobra znajomość, jest tutaj szansa na coś większego, jest tutaj jakieś zaufanie do wszechświata, że, że może to ta osoba, ta właściwa. I daliście dużo z siebie, mam wrażenie, um, dużo uczucia w tym jest, a tutaj no wychodzi takie trochę, wiecie, <laughs> e, takie sprawy materialne. Może, może, może zaczęliście o tym rozmawiać, o finansach, czy, czy gdzieś tam po prostu mm, za, zauważyliście, że może czy tej osobie chodzi na pieniądzach, czy tutaj Wy widzicie, że ta osoba jest mocno sfokusowana tutaj w tym temacie. Może też właśnie no coś, co Was, kochani, Wy będziecie wiedzieć, bo coś tutaj Was rozczarowuje. Może to, że ta osoba, wiecie, zaczęła gdzieś tam ciułać na coś, albo no nie chce się dołożyć do mieszkania, albo macie właśnie zamieszkać razem, a tu, wiecie, widzieliście gdzieś, stawialiście tą osobę na piedestale, że tak wow, wszystko super, przyciąganie, czuliście, że to, nie wiem, bratnia dusza, a tu no schodzenie do takiego um, no ziemskiego tu i teraz, wiecie, też, ale to dla Was jest rozczarowująca sytuacja. Wy nie czujecie się z tym dobrze. Dobrze, to dlaczego, um, dlaczego karta gwiazdy? Okay. No mówię, zaufanie, że to będzie coś, że tu jest e, jakiś potencjał na, na, na coś, cokolwiek Wy tam <laughs> myślicie i wiecie. Tu widzieliście, że coś tutaj się zaczyna, że chcę może wejść w to, chcę tutaj coś dać z siebie. Jestem takim na, w początkowej gdzieś tam fazie, a tutaj no coś wychodzi, co no niestety, może pokłóciliście się gdzieś pie- o pieniądze, może widzicie, że e, też taka sytuacja mi tutaj przychodzi, że może Jesteście w jakimś małżeństwie i jest tutaj jakieś małżeństwo, gdzieś ktoś się pojawia, gdzie, <laughs> wiecie, inna osoba, wydaje mi się, że ten król buław, ktoś tutaj się pojawia, ale tak naprawdę wiecie, że ten temat trzeba zamknąć, bo tutaj w grę wchodzą, nie wiem, materialne rzeczy, kochani, materialne sprawy typu, że gdzie ja zamieszkam, z czego będę się żywić, co dalej, także takie też tak może być, może to dla nielicznych, ale też takiego coś mi tutaj przychodzi do głowy. Dlaczego królowa kielichów? Okej. No o, kochani, powiedziałam właśnie coś na temat tej, że ktoś tutaj trzeci gdzieś przychodzi i pokazuje mi się relacja trójkowa. Tak jakby, no, pokazanie, tak sobie w duszy zapytałam, kogo wy tutaj tak kochacie? Kogo wy tutaj tak kochacie? Ko- kogo tutaj darzycie tutaj uczuciem? Kim chcecie się tak opiekować? I pokazuje się trójka kielichów, jakąś trzecią osobę. No może być też tak, jeżeli tej trzeciej osoby nie ma, to, to wydaje mi się, że, że, że chodzi tutaj właśnie o tą też bratnią duszę, że myśleliście, że, że bardziej tutaj chodzi o uczucia, że tutaj jest ktoś do miłości, to te, te uczucia jakieś wyższe, bratnie dusze, a tutaj pokazują się te takie ziemskie, kochani, problemy. Dobra. Co z tego wyniknie z tej sytuacji, bym chciała zobaczyć. Jak wy sobie poradzicie z tą, z tą tutaj, z tym jakimś rozczarowaniem, bólem? To ra- radę jeszcze na koniec wybiorę. Zobaczmy, co z tego tutaj wyniknie. Okej. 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 Wydaje mi się, kochani, że y, będziecie chcieli tutaj, y, no, po tym rozczarowaniu, po, po tym jak może to jest jakaś tęsknota gdzieś taka, wiecie, emocjonalna, wewnętrzna, skupianie się na tym, co mnie gdzieś tam trochę e, boli, gdzieś utkwienie w takim momencie, może za długo też, też w tym smutku gdzieś tam e, siedzicie, ale powoli jest wychodzenie z tego i e, może nawet w tej talii nie powoli, bo przeważnie w innych taliach ta dziewiątka buław jest pokazana trochę inaczej. Tutaj w tej talii jest pokazane jako takie radosne wychodzenie z czegoś trudnego i no, zaczynanie tak jakby na nowo. I królowa y, <laughs> mieczy, bardzo lubię tą kartę w tej talii. Ona pokazuje tą królową, która odcina się od przyszłości. Ona tutaj E, te swoje trupy, no tych, mam wrażenie, tych swoich eksów tutaj wszystkich e, gdzieś e, powie e, jako wisielców, a ona sobie tutaj przy tych kwiatkach dalej spokojnie grzebie, e, gdzieś to za sobą zostawia, mimo że tutaj e, trup ścielił się gęsto, że tak powiem, to ona spokojna i sobie tutaj przycina kwiatki. I wydaje mi się, że będzie takie radosne opuszczenie tej sytuacji, pozostawienie czegoś, pozostawienie tych trupów, wiecie, za sobą, tych eksów wszystkich i, kochani, skupienie się na sobie. Skupienie się na tym, żeby mi było dobrze, na, na takich fajerwerkach, na uczuciu tego, że mam spełnienie. E, tutaj przychodzi taka ostatnia rzecz, taka w tej karcie, szczególnie w tej talii, widzę taka, ta karta symbolizuje taką wisienkę na torcie, kochani, wiecie? Coś Wam tutaj brakowało, czegoś tutaj było nie tak, może za dużo tego smutku, tego bólu, ale tu jest wyjście. Zostawiam za sobą tych wszystkich tutaj, to, co mi tam nie, nie, nie grało, to, co mnie gdzieś tam może poraniło. Odcinam gdzieś się emocjonalnie od tego, co było i po prostu przychodzi do mnie jakieś spełnienie, przychodzi ta wisienka na torcie i to jest piękne zakończenie, kochani, naprawdę. Um, jestem ciekawa, co Wy mi tutaj w komentarzach, um, kochani, napiszecie. E, czy macie tutaj takie sytuacje, czy, czy inaczej jakoś to tutaj byście widzieli, inaczej możecie to jakoś zinterpretować, ale e, zakończenie bardzo dobre, e, super to wygląda. Królowa Mieczy wychodzi też z tej energii tej um, królowej, nie tylko uczucia i wiecie, daje z siebie, daje, bo ona jest bardzo empatyczna, ona jest, no jest tutaj dużo empatii i ale tutaj na koniec już widzę, że ile można tutaj skupiać się na tych innych wszystkich. Teraz poświęcam czas sobie, zostawiam to, co było za mną, odgradzam się jakimś tutaj, wiecie, żywopłotem i zajmuję się po prostu sobą. I przychodzi tutaj spełnienie, przychodzi zadowolenie, przychodzi radość, przychodzą fajerwerki, kochani, i naprawdę poczucie takie, że mam w życiu to, czego naprawdę potrzebuję. No dobra, to zobaczmy kartę radę. Karta rada. Okej, wieża. Super, super rada. Mówi o tym, e, że no coś tutaj, coś tutaj musi, e, no wiecie, walnąć jak grom z jasnego nieba.
Jeżeli tutaj jest wieża, to karty mówią uwolnij się, uwolnij się, bo to jest uwolnienie, tu jest, wiecie, no może takie uwolnienie, nie takie lajtowe i to jest naprawdę coś musi tąpnąć tutaj, wiecie, tutaj musi coś się konkretnie zadziać, tutaj ktoś musi tupnąć nogą, to musi być szybkie, bez owijania w bawełnę, po prostu wali piorun i obojętnie jakie będą konsekwencje tego i no czy może upadnę, czy sobie trochę parę siniaków porobię, czy nie, to to ma tak być. To to ma tak być. No dobra. E, fajne czytanie. E, dziękuję Wam, kochani, że tu jesteście. E, oczywiście e, proszę o łapki w górę, o subskrypcję, komentarze. Dziękuję, kochani, że tu jesteście. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to oczywiście mail podany jest na dole w opisie każdego filmu. Możecie, kochani, śmiało pisać, dopóki oczywiście nie wyjadę na urlop, bo planuję kolejny urlop, także dobra, okej. To by było na tyle. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.